Czy to będzie dobry książkowy dzień? Tak, będzie fantastyczny. Przychodzę z książką, która myślę, że rozwiąże kilka problemów w rodzinach, gdzie jest rodzeństwo, gdzie oni się dosyć często kłócą i gdzie są rodzice, którzy chcą pomóc dzieciom właśnie w rodzeństwie zbudować piękne relacje. Hej, to ja, Zuza, złość, śmiech i cała reszta. Już się pewnie domyślacie, że to też będzie książka o emocjach, znakomicie napisana, dlatego jest pod patronatem aktywnego czytania. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, autorką książek dla dzieci, tworzę blog Aktywne Czytanie, gdzie polecam Wam cudowne książki oraz podcast nie tylko dla mam. Tam sobie rozmawiamy o wychowaniu wspierającym, ale też skupiamy się na dorosłych. A teraz właśnie takie połączenie, bo powiem Wam, że skupiamy się tutaj na rodzeństwie, na dzieciach, na relacji między nimi, ale jest w tym wszystkim też bardzo mądry dorosły, który no nie ma wyjścia, musi to wspierać. Tutaj jeszcze zakładka cudowna. Słuchajcie, jeżeli ktoś jako dorosły, właśnie jako rodzic ma takie oczekiwania, że okej, mamy teraz dwójkę albo więcej dzieci, niech oni sobie rozegrają te sprawy między sobą, to tak naprawdę trochę zrzuca na dzieci odpowiedzialność i może się zdziwić. Dlatego cieszę się, że powstają takie książki, które pokazują codzienność tej rodzinki. Tutaj mamy Franka, który ma osiem lat, Zuza ma pięć lat i my właśnie z jej perspektywy zerkamy do środka i to jest takie jej opowiadanie. Ona uwielbia się bawić ze swoim bratem w różne zabawy. W ogóle cała ta książka to są właśnie takie różne zabawy, które, jak my dobrze wiemy, najczęściej świetnie się zaczynają, a średnio się kończą. I to jest zupełnie naturalne, że dzieciaki podczas zabawy mają inne zdanie, mogą się spierać, mogą się kłócić, to jest okej i to jest tu bardzo wyraźnie powiedziane. Powiedziane jest też, że dzieci, rodzeństwo, że się kochają, więc te emocje trochę się miksują i to jest fantastycznie tutaj opisane, dlatego że mamy różne zabawy, takie ich ulubione, na przykład właśnie w bazę, albo tam było w konie, galopujące, kulejące, różnie to bywa. Uwielbiają też się bawić w dinozaury, więc tego jest bardzo dużo i oni mają ze sobą naprawdę świetną relację, natomiast czasami się kłócą, złoszczą się, czują, że za chwilę wybuchnie awantura. I ta czujna mama, ona doskonale wie, co zrobić, żeby pomóc dzieciom przebrnąć przez złość, czyli pokazuje sposoby na złość, Ale świetnie jest też tutaj pokazany ten moment, kiedy próbujemy zapanować nad kłótnią. My czujemy, że jesteśmy blisko, że ona za chwilę się wydarzy, ale znamy sposoby, żeby chociaż spróbować zapobiec temu wybuchowi i mama właśnie takich rzeczy też dzieci uczy. I słuchajcie, to się udaje. Czyli na przykład liczenie do dziesięciu. Ale co to da? Dopytywałam. Zobaczysz, powiedziała, ale nie wytłumaczyła. Chyba rozumiem, zamyślił się Franek. To samo mówi nam pani Ewa w szkole, gdy siadamy przy stoliku zgody. Musimy się uspokoić i spróbować porozmawiać. Stoliku zgody? Nadal nie wiedziałam, o co chodzi. Później ci wyjaśnię. Teraz chodź, pobawimy się w bazę. Więc jeden sposób to jest odliczanie. I tutaj jest też świetnie pokazane, jak dzieci rozumieją, czasami tak dosłownie, zwłaszcza pięciolatki, to jak my do nich mówimy. To, że emocje kipią, buzują, to, że coś jest miodem na moje serce. Wiecie, takie dosłowne rzeczy tutaj sobie też Zuzka rozkminia, ale trzymam otwartą na tej stronie jeszcze książkę, bo chcę wam powiedzieć o rewelacyjnym takim zakończeniu, gdzie dzieciaki już tutaj sobie wyszły na dwór i bawią się z innymi i jakiś chłopiec na dworze zaczepia Zuzę, trochę jej dokucza. I Franek, który, no wiecie, często się kłóci z siostrą, czasami ma jej dosyć, podchodzi i od razu staje w jej obronie. Czyli to jest właśnie to, co chcemy przekazać naszym dzieciom, że można się czasami nie zgadzać, spierać, to jest zupełnie naturalne, ale jesteście rodzeństwem, więc stoicie murem za sobą. Piękna, piękna relacja. I jeszcze, żeby bardziej wesprzeć rodziców, zobaczcie, dodatkowe materiały, w jaki sposób dziecko może rozładować emocje. Czyli to wszystko, co tutaj w tej książce w bajkowej części się przewinęło. No i tutaj na przykład, co zrobić z tą złością tytułową, więc kilka pomysłów, które mogą faktycznie pomóc, a na końcu jest jeszcze taki dodateczek. Pokoloruj Zuzę i Franka razem z bratem lub siostrą. Niech każdy z was stworzy własną wersję bohaterów. Czy będziecie potrafili się dogadać? I zobaczcie, dwa obrazki, dwie ilustracje, ale wydaje mi się, że one mogą zupełnie inaczej wyglądać, bo nasze dzieci są bardzo, bardzo różne. Książka dla rodzeństwa i nie tylko. Pisałam też o tym właśnie w recenzji na blogu Aktywne Czytanie i bardzo jestem ciekawa waszego odbioru, jak ją pokażę też właśnie w grupie na Facebooku Aktywne Czytanie, bo wy bardzo często szukacie książek, które, uwaga, cytuję, pokażą rodzeństwu, że warto się wspierać. I ta książka dokładnie to robi. Ale dlaczego ona jest nie tylko dla rodzeństwa? Dlatego, że ona pokazuje, jak budować relacje w zabawie, więc z kolegami, ze znajomymi, na podwórku jak najbardziej. Jasne, że bazą jest rodzeństwo, ale spokojnie możecie te wszystkie techniki stosować oczywiście wśród kolegów i znajomych. To co? Czytamy?